Siema! Za nami druga runda turnieju Tata Steel, czyli turnieju, na którym grają najlepsi zawodnicy na świecie. Widziałem, że w komentarzach wczoraj pytaliście, kto dokładnie gra. Nie podam wam wszystkich nazwisk, natomiast na dole będziecie mieli linka, żeby zobaczyć, że faktycznie bardzo silni zawodnicy powyżej 2700 mierzą się właśnie w tym roku w Tata Steel. I dzisiaj pokażę wam znowu dwie partie i one będą odmienne od siebie troszeczkę, natomiast z obu możemy wysnuć pewne wnioski, także zachęcam do oglądania. Pierwsza partia to będzie partia Dinga Lirena, czyli aktualnie mistrza świata, a druga partia to będzie partia Alirezy Firouzji. Także przenosimy się do partii, patrzymy sobie na Chess.comie, żebyście też mieli podgląd silniczka, no i zobaczcie, co się stało. Ding Liren, mistrz świata, mierzy się z zawodnikiem 2643 i nie zrozumcie mnie źle, Donchenko Aleksander to jest bardzo silny zawodnik, ale mimo wszystko jest to zawodnik taki z takiej szerokiej czołówki. To nie jest zawodnik, w którym jakikolwiek mistrz świata powinien kiedykolwiek mieć jakieś większe problemy, szczególnie że gra kolorem białym. No i nastąpiło skoczek F3, skoczek F6, C4, G6, skoczek C3, goniec G7, no i grający białymi zdecydował się zagrać E4, D6 i D4. Donchenko Aleksander, który na pewno faworytem w tym pojedynku nie był, gra obronę królewsko-indyjską, która aktualnie na najwyższym poziomie praktycznie w ogóle nie jest grana, bo najlepsi zawodnicy potrafią to wykorzystać. Nastąpiła więc roszada, goniec E2, no i E5. Wygląda to trochę jak strata pionka, natomiast każdy, nawet przeciętny szachista wie, że po biciu, biciu, jak założymy nawet takie bicie, bicie i zbicie tutaj, to na końcu jest skoczek E4 i ten goniec bardzo dobrze nam się przydaje. I tutaj już czarne nie mają żadnych kłopotów, prawdopodobnie nawet stoją troszeczkę lepiej. Dlatego grający białymi Ding Liren zdecydował się zrobić roszadę. Nastąpiło łubu-dubu, łubu-dubu, wieża E8, F3, C6, skoczek sobie wrócił, nastąpiło król H1 i goniec E3. No i teraz, jak widzicie, zarówno białe, jak i czarne prawie że dokończyły rozwój. Białe mają wszystkie figury, które stoją tak, jak powinny stać. Wszystkie figury są na szachownicy, pionki kontrolują centrum i jeżeli teraz czarne zagrają taki naturalny ruch, jak na przykład goniec E6, to okazuje się, że widzicie po silniczku, przewaga białego rośnie, ponieważ zagramy sobie tutaj, zagramy tutaj, będziemy wywierać presję na H6, także tutaj czarny musi grać dokładnie, ale zagrał dokładnie i zagrał ruch D5. Niby święci pionka, ale okazuje się, że tego pionka nie do końca możemy przyjąć, ponieważ po biciu, biciu, jeżeli zdecydujemy się zbić dalej, no to ten pionek jest słaby. Czarne tutaj nawet mają taką fajną możliwość, że mogą zdecydować się zagrać ruch skoczek B4, grożą wzięciem, a jak zbijemy tutaj, to jest wieża bije E3. No i pomimo przewagi pionka, białe tutaj wcale nie walczą o zwycięstwo z tego względu, że para gońców jest tutaj ważna. Być może na to trzeba było iść, być może Ding Liren powinien właśnie w taki sposób zagrać, żeby mieć chociaż tego pionka. Natomiast Ding Liren wziął i w tej pozycji po jednej wymianie zdecydował się zagrać ruch hetman C1, I problem jest taki, że teraz praktycznie forsownie, czyli bicie, my bijemy na H6, nastąpiło skoczek C5 z powiększeniem presji w centrum, łobudubu, łobudubu, hetman G5, bicie, bicie. Teraz czarne wystarczy, że zagrają skoczek E6 z tempem, zagrają sobie hetman C7 na wymianę hetmanów, no i po 20 ruchach białe nie mają żadnej przewagi, czarne nie mają żadnego problemu, żeby zremisować tę pozycję. No i w zasadzie reszty tej partii nie ma co pokazywać, ponieważ w zasadzie w kolejnych kilku ruchach zawodnicy po prostu wymieniali swoje figury, wymieniali swoje figury, wymieniali swoje figury, wymieniali swoje figury. No i koniec końców powstała taka wieżówka, w której no, jest porówno pionków, no i zawodnicy zdecydowali się zremisować. Wybaczcie, jeżeli słychać pierdzenie, ale sąsiad od rana coś robi. No i trochę to przeszkadza w nagrywaniu, ale mam nadzieję, że nie przeszkodzi jakoś bardzo. Natomiast dlaczego wam pokazałem tę partię? Możecie się tak zastanawiać. No spoko, taki szybki remis, Ding Liren sobie zremisował z silnym zawodnikiem i tyle. No, to jest trochę to, o czym ja mówiłem wczoraj, że trudno jest sobie wyobrazić, że Ding Liren wróci do tej formy, w której był jeszcze 2-3 lata temu. Wtedy był on w stanie jak równy z równym rywalizować z zawodnikami 2780, 2800. Oczywiście, to, że w jednej czy w drugiej partii mu nie wyszło, nie znaczy, że on zapomniał, jak się gra w szachy, bo nadal jest bardzo silnym zawodnikiem. Natomiast moim zdaniem, patrząc na tego typu partie, jeżeli ktoś gra teraz w turnieju kandydatów, to może sobie myśleć, że jak tylko wygra turniej kandydatów, to zostanie mistrzem świata, bo Ding Liren jest bardzo mocno pod formą, no i ewidentnie widać, że on tych, wiecie, ostatnich pół roku, ostatnich miesięcy nie poświęcił na siedzenie nad szachami, on je nie wiem na co poświęcił, ale raczej jego siła gry nie wzrosła. Natomiast teraz przechodzimy do drugiej partii, do partii pomiędzy Alirezą Firouzją i Parhamem Maghsoodloo. Parham Maghsoodloo to jest młody zawodnik, ale już ma ranking 2740 i jest to taki zawodnik z nowej generacji, który kiedyś miał pewne problemy związane z oszukiwaniem, natomiast wziął się za szachy i faktycznie rośnie na taką nową gwiazdę szachów. Natomiast Alireza Firouzja w ostatnich 14 partiach zrobił 13,5 punktu. Oczywiście nie grał z zawodnikami na równym sobie poziomie, ale mimo wszystko wygrywa wszystko jak leci. I w tej partii zadziało się coś nieprawdopodobnego, ponieważ nastał moment, w którym Firouzja musiał grać idealne ruchy, żeby osiągnąć przewagę. I zobaczcie, co się stało. Jeżeli chodzi o debiut, nastąpiło E4, E5, skoczek F3, skoczek C6, goniec B5, skoczek F6, roszada, bicie pionka. To jest cały czas teoria, na którą obaj zawodnicy byli przygotowani. Ogólnie chodzi o to, że po wieża E1 i tak tego pionka odzyskamy, ponieważ jak czarne spróbują zagrać na przykład w ten sposób, możemy zagrać D5, możemy zbić tutaj, możemy zbić tutaj, więc ten pionek i tak jest stracony, dlatego nastąpiło skoczek D6, Bicie, skoczek E7, goniec sobie wraca, bicie, bicie, tutaj D4, goniec F6, wieża E1. Tego typu pozycje, tak jak mówiłem wcześniej, na najwyższym poziomie, a nawet na moim poziomie, zdarzają się raz na jakiś czas. Więc to nie jest nic nowego. Widzimy też po czasie, że zawodnicy mają godzinę 40, więc dużo czasu nie stracili. No i nastąpiło tutaj wieża E8, bicie, goniec F4, bicie, bicie. No i prawda jest taka, że czarne mogą zbić pionka, tylko tutaj po biciu, biciu, długofalowo, pomimo tego, że czarne mają pionka więcej, to jest to słaby pionek, niby mają parę gońców, ale zanim te gońce jakkolwiek się rozegrają po takich ruchach jak tutaj albo tutaj, no okazuje się, że to jest nieprzyjemne dla czarnego. Dlatego czarne zdecydowały się zagrać skoczek E8. Jeżeli białe im pozwolą, mogą myśleć o ruchu D4, dlatego nastąpiło skoczek C3. No i tutaj oczywiście można było w ten sposób zagrać, można było zagrać tak, ale czarne zdecydowały się zbić pionka, nastąpiło skoczek D5, no i D6. I to cały czas jest mniej lub bardziej teoria, w taki sposób zawodnicy już grali. Czarne mają pionka więcej, natomiast chyba gołym okiem widać, że te figury bardzo słabo ze sobą współpracują. Natomiast skoczek już grozi jakimś szachem, może jakieś hetman E7, więc jest presja po stronie białego, pomimo tego, że czarne obiektywnie stoją na wyrównanej pozycji. No i białe tutaj zdecydowały się zagrać ruch goniec G5, gonią tego hetmana. Zauważcie, że wykorzystują one fakt, że po jakimkolwiek cofnięciu, jak nastąpi bicie, bicie i bicie, to nie możemy zbić tego hetmanem, bo jest mat na ósmej linii, dlatego trzeba by było odbić to w ten sposób, no i ta pozycja mogłaby być dla czarnego nieprzyjemna. Dlatego czarne stwierdziły, nie dość, że zagram F6, to jeszcze zbiję drugiego pionka. Alireza Firouzja, grając z zawodnikiem 2740, święci dwa pionki w 16 ruchów. Taki styl, jak nie wiem, Paul Morphy albo ktoś w tym stylu. Oddamy jak najwięcej pionków, żeby tylko atakować. Ten król jest osłabiony, figury stoją losowo, taka była idea. Dlatego tutaj oczywiście wieża B1, goniec E5, no i od tego momentu, albo w zasadzie od tego momentu, po goniec E6, Firouzja może mieć problemy. Jeżeli tylko raz zboczy z idealnej ścieżki, to partia może się dla niego bardzo źle skończyć. Musi grać idealne 10, 11, 12 posunięć. Każdy ten ruch musi być z wykrzyknikiem albo z dwoma wykrzyknikami, bo w innej sytuacji po prostu stanie on gorzej. Jeden jedyny ruch. Goniec C4. Teraz nie bardzo możemy to zbić, bo jak przeciwnik to zbije, no to nic na tym nie osiągnęliśmy. Dlatego goniec C4. Teraz grozi bicie. Goniec więc dał szacha, no król sobie odszedł na H1, no i wisi ten goniec. Więc nastąpiło goniec F7, no i znowu, jeżeli białe oddadzą tylko jeden ruch przeciwnikowi, to ta pozycja dla niego nie będzie dobra. Chcielibyśmy zbić pionka, ale tutaj okazuje się, że po ruchach typu goniec B6, czy nawet po odejściu króla, nic złego się nie dzieje. Jedynym ruchem... <laughs> Jedynym ruchem, który zapewnia nam przewagę, jest tutaj podwójne uderzenie. I ktoś z was sobie pomyśli, no dobra, spoko, ale jakie podwójne uderzenie? Okazuje się, że aktywizacja hetmana. Atakujemy tutaj, ale atakujemy też tego pionka na H7. Ten pionek jest broniony przez króla, ale ten król musi bronić wielu rzeczy tutaj i nie jest w stanie obronić wszystkich. Także goniec sobie wrócił, musimy tego gońca jakoś obronić. Jedyny ruch, skoczek E7. Teraz oczywiście król nie może iść tutaj, bo stracimy figurę, więc król musi iść na F8 i prawdopodobnie to była pozycja, którą Parham Maghsoodloo widział z daleka, nie? Czyli widział tam dużo, dużo wcześniej, że w tym momencie odejdziemy sobie królem, no i ten skoczek nie ma co ze sobą zrobić, bo jak wróci gdzieś, no to nie ma już presji. A skoczek jest atakowany. Tylko to, czego nie widział Parham Maghsoodloo, a widział to Alireza Firouzja, to to, że w tym momencie grający białymi może po prostu poświęcić tego skoczka i okazuje się, że nie mamy co tutaj czarnymi zrobić. Pomimo tego, że komputer mówi, że ta przewaga nie jest jakaś duża, mówi on, że jest plus 0,59, to to jest pozycja, w której praktycznie nie da się grać. Bo jak zbijemy tutaj hetmanem, następuje hetman H8 i mat. Zauważcie, jak to osłabienie króla bardzo mocno ma wpływ na dalszą część partii. Natomiast jeżeli zbijemy tutaj, to okazuje się, że po ruchu wieża E1, zauważcie, nie bijemy tutaj, bo skoczek broni, więc wieża E1, no i król nie ma się gdzie znaleźć, bo jak wróci tutaj, to znowu jest mat, jak wróci tutaj, zbijemy na F7, odzyskaliśmy materiał i bardzo mocno tego króla atakujemy. Dlatego goniec zdecydował się zbić. W tym momencie grający czarnymi ma figurę więcej i ten skoczek w zasadzie nic tutaj nie robi. Ale białe po prostu wprowadzają kolejną figurę i teraz już grozi mat na dwa sposoby. To znaczy, jeżeli nastąpi cokolwiek losowego, grozi pyk, pyk i pyk. Niesamowite. Dlatego tutaj czarne nie miały nic lepszego. Nastąpiło hetman E7, bicie, bicie. No i przez krótki moment czarne mają wieżę, gońca, drugiego gońca i skoczka, a białe mają tylko hetmana i gońca. Jeżeli tutaj nie było by tego ostatniego muśnięcia, czyli ruchu hetman E4, to pozycja by była dla czarnego wygrana. Natomiast ten hetman E4, podwójne uderzenie na końcu, goniec musi wrócić, ale teraz F5 i nie ma jak bronić tej figury. I nadal komputer usilnie twierdzi, że ta pozycja nie jest zła, ale im dłużej się namyśli, tym rozumie, że pozycja jest przegrana. Szczególnie, że teraz, po ruchu wieża D8, to co grający czarnymi prawdopodobnie policzył, to to, że po biciu tutaj ten król w miarę jest bezpieczny, a ten goniec nic nie robi. Skoczek paradoksalnie bardzo dobrze broni wszystkie punkty w obozie przeciwnika. Ale tutaj ideą Firouzji nie było to, żeby to bić. Firouzja zagrał znowu najlepszy ruch w pozycji, a mianowicie G4.
Bo po prostu to nie ucieka. Ten skoczek nie ma żadnego ruchu, ten goniec nie ma ruchu, ta wieża się nie może ruszyć, ten goniec nie bardzo ma co zrobić. Czarne zdecydowały, że po prostu zagrają C6 i teraz znowu białe nie biją. I nie biją dlatego, że mogą zagrać ruch G5, no i teraz pozycja koloru czarnego totalnie się sypie, bo grozi otwarcie pozycji, grozimy zbiciem, czyli jeżeli, nie wiem, czarne zagrają cokolwiek, grozimy biciem, tutaj możemy albo zbić, albo zagrać G6 i nie ma obrony przed matem, także totalna tragedia. <clears throat> Dlatego po G5 czarne zdecydowały, że uciekam. Teraz jeśli nastąpi bicie, to skoczek może tutaj wejść i znowu kontrolujemy wszystkie ważne punkty. Ale Firouzja zdecydował się, że po prostu zbije to pionkiem, grożą widełki i nie bardzo jest przed nimi obrona, bo jak zagramy sobie D5, to po hetman G6 nie ma obrony przed matem. Po król E7 nastąpi szach, pyk, pyk i mat. Mat nad królem, który jest na środku szachownicy, zawsze to ładnie wygląda. Dlatego czarne wróciły królem na E7, ale teraz białe otwierają totalnie pozycję. Nastąpiło hetman G4, D5, po prostu hetman G8, żeby grozić tymi szachami. Znowu grozi mat w dwa ruchy, także czarne musiały się przed tym obronić. Teraz po ruchu hetman F7, król D6, ten goniec będzie mógł się zasłonić i pozycja jest prawie że równa. Im dłużej się komputer zastanowi, tym może nie. Także goniec G5 grozi mat w jednym posunięciu, także goniec E5, ale tutaj na spokojnie. Pyk, pyk, H4, D4, H5, pionek zostaje uruchomiony i po ruchu E7, wieża C8, hetman F4, pyk, pyk, pyk. Białe zbiły kolejnego pionka z szachem. No i gdyby tego pionka nie było, to jeszcze możemy się zastanawiać, czy to jest remis, czy to jest wygrana. Ale dzięki temu, że ten pionek, jeden jedyny pionek przy królu, że on został, to możemy zagrać H6. No i okazuje się, że nie ma obrony przed ruchem H7, H8 i dorobieniem hetmana. Także w taki sposób Firouzja zniszczył swojego przeciwnika i moim zdaniem pokazał światu, że on jest w tym momencie gotowy na kandydatów. Można go szkalować za to, w jaki sposób Firouzja awansował do turnieju kandydatów. Moje zdanie znacie, ponieważ dzieliłem się nim w poprzednich filmikach. Natomiast to, jaką siłę gry prezentuje, i pamiętajcie, on grał z zawodnikiem 2740. Najpierw pokazałem wam partię Dinga Lirena, który grał z zawodnikiem 2640 i nie był w stanie wygrać. Tutaj z zawodnikiem znacznie silniejszym Firouzja wygrał praktycznie w kilka ruchów, także nieprawdopodobne. No i cóż, na pewno ten turniej kandydatów będzie bardzo ciekawy, ponieważ będziemy mieli Firouzję, Hikaru Nakamurę, Caruanę, Nepomniachtchiego i będą walczyć o to jedno, jedyne miejsce. Także z mojej strony to tyle. Mam nadzieję, że uda mi się ten filmik zmontować w miarę po ludzku, ponieważ co chwilę pan z wiertarką ładował i będę musiał wycinać, ale jeżeli tak, jeżeli dobrze się bawiliście, nauczyliście się czegoś, to będzie mi bardzo miło, a ja się z wami żegnam, bo pan odpala wiertarę po raz kolejny, także nara.